Witam Was serdecznie ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj właściwie taki szybki odcinek, bo chciałam tylko zrobić Wam taki update tego, co dzieje się u mnie, tego, co robię, tego, co mam w planach. Także wczoraj odpaliłam swoją pierwszą stronę, którą właśnie widzicie, carolineconcept.pl, i tutaj właśnie generalnie będę sprzedawać produkty cyfrowe. I te produkty cyfrowe będę sprzedawać również na kilku innych platformach właśnie do tego stworzonych, ale o tym opowiem pewnie kiedy indziej. I teraz w najbliższym czasie będę też wystawiać produkty na Allegro, Erli oraz będę aktywować drugi sklep, który właśnie jest typowo pod model dropshipping. I tam głównie będą te takie moje testy różnych kategorii, ponieważ głównie tam będzie dom i ogród, ale już praktycznie dopinam szczegóły, żeby móc tam już wystartować. Na stronie internetowej muszę jedynie sobie sprawdzić kilka takich aspektów prawnych. Natomiast jeśli chodzi o Allegro i Erli, to czekam na weryfikację, więc tutaj w tej kwestii jestem już prawie gotowa. Oczywiście w kwestii jakichś zamówień, pierwszych reklam i formy marketingu, jakie będę tutaj stosować, będę Wam również o tym opowiadać. Na ten moment planuję sobie włączyć reklamę na Meta, gdzie tam będę właśnie promować te trzy produkty, które widzicie. I myślę właśnie o tym, żeby jeszcze wrzucić właśnie na reklamę na TikToku i na Instagramie, ale jeszcze to tak właśnie powiem szczerze, że jest to tylko w takim szkicu, można powiedzieć, w takim planie, bo nie mam jeszcze na to takiej strategii dopiętej, więc tutaj, jak mówię, to jest taki luźny pomysł. Natomiast na reklamy facebookowe jestem już przygotowana, mam przygotowane filmiki, więc tak naprawdę po włączeniu tej pierwszej reklamy zobaczę, jakie będą tego efekty, czego naprawdę jestem ciekawa. Powiem Wam, że te pierwsze dni działalności mnie trochę zdziwiły, jaką dało mi to pozytywną energię i taką wiarę w siebie, taką jakby, wiecie, to tak jakby jest takie spełnienie, praktycznie żadne, oprócz tego, że oczywiście założyłam i mam tą firmę na papierku, to jest to takie dziwne spełnienie, ponieważ wiecie, no nie osiągnęłam żadnych wyników, no nie doszło do żadnej sprzedaży, ale mimo wszystko czuję właśnie wewnątrz takie spełnienie, że to po prostu zrobiłam i że się na to odważyłam z takim planem. Jest też wiele osób, które mnie wspiera i które naprawdę podsuwają mi coraz to lepsze pomysły, także z góry dziękuję wszystkim, którzy mi pomagają i mnie wspierają. I powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że da mi to takiego kopa. I powiem Wam szczerze, że wczoraj właśnie załatwiłam tą wszystkie, dopięłam sprawy z tą pierwszą stroną. Już wysłałam weryfikację do dwóch kont na Allegro.
i do platformy erli wysłałam właśnie weryfikację. Oprócz tego już praktycznie dopinam stronę kolejną, która właśnie będzie głównie skupiać się na sprzedaży modelu dropshipping. I tak naprawdę to się dzieje i to mnie, wiecie, powiem Wam szczerze, że to mnie tak motywuje, bo nic się tak naprawdę jeszcze nie wydarzyło takiego, co mogłoby mnie tak, wiecie, uszczęśliwić, że wiecie, widzę, że się sprzedaje, że moja praca się opłaca, tylko po prostu to, jaką mi to dało, jakie to mi dało zaangażowanie, jest dla mnie niesamowicie ważne już w tym momencie. I powiem Wam szczerze, że pierwszy raz od nie wiem kiedy, mimo że wykonuję cały czas tą samą pracę, wiadomo, że dla mnie, ale jakby wykonuję cały czas tą samą pracę, a sprawia mi to tyle satysfakcji, że można powiedzieć, że nieważne jakie to mi przyniesie efekty, to ja naprawdę jestem zadowolona z tego, co ja robię i jestem dumna z tego, ile osób się w to angażuje na Instagramie, ile osób się angażuje na różnych platformach, ile osób mnie wspiera, ile osób jest ciekawych tego, co po prostu z tego wyjdzie. Więc naprawdę jestem pełna pozytywnej energii, jeśli o to chodzi. Kolejny mój filmik tak naprawdę planuję jeszcze w tym tygodniu, ponieważ chciałabym dać Wam update'y z tego, jakie będą wyniki reklam właśnie tych produktów cyfrowych oraz tego, jak właśnie idzie mi jeszcze z tym drugim sklepem. Oprócz tego chciałabym Wam tak naprawdę opisać i może pokazać, bo jestem akurat też w trakcie odpalania Baselinkera dla siebie, więc myślę, że ten filmik kolejny też będzie się tak opierać o tym właśnie, dlaczego ja wybieram Baselinkera, dlaczego ja jestem tak zaangażowana w tą działalność Baselinkera, mimo że oczywiście to nie jest żadna współpraca płatna. Ja tutaj po prostu bardzo szanuję funkcjonalności, jakie są na tej platformie i uważam, że naprawdę można na start, jeśli szukacie jakichś fajnych systemów, które Wam to wszystko zintegruje, to naprawdę w Baselinkerze można zrobić fajne rzeczy i to szybko i naprawdę tanio. Mówię tutaj o takich początkowych etapach Baselinkera, bo oczywiście Baselinker jest uznawany za bardzo drogie narzędzie. No ale jakby tak jak mówię, na start naprawdę możecie się nieźle zaskoczyć, jakie fajne rzeczy tam możecie zrobić, ale o tym też opowiem Wam w przyszłym filmiku. Ja Wam dziękuję za to, że oglądacie kolejny filmik i mam nadzieję, że zobaczymy się w jeszcze kolejnym, i jeszcze kolejnym i następnym. Powiem Wam szczerze, że czuję taką teraz taką może niepewność, ale czuję taką swobodę mówienia, ponieważ już zaczynam po prostu robić coś dla siebie i jest to takie moje i naprawdę jestem z tego dumna, więc naprawdę jestem szczęśliwa i dumna z tego po prostu, że to wszystko nagle po prostu odpaliło i wiem, że to jest też moja zasługa, tylko moja zasługa, więc ja bym Wam bardzo chciała za to podziękować, że tu jesteście. Mam nadzieję, że zostaniecie i widzimy się w kolejnym filmie.